Hmm. Gdzie by tu dzisiaj pójść? Może pójdę do sklepu z ubraniami. <laughs> Trochę mi ostatnio w szafie brakuje ciuchów, więc to świetny pomysł. Biorę tylko czapkę i wezmę mój portfel i pójdę do sklepu. Raczej będę musiała pojechać autobusem, bo to dość daleka droga. Och, już jestem na miejscu. Hmm. Co by tutaj sobie kupić? Och, ale piękna. Hmm. Przymierzę ją. Ale najpierw może jeszcze poszukam, bo może mi się jeszcze coś spodobać. O, to jest jeszcze przepiękne. Przymierzę. Och, świetne. To raczej wezmę, ale jeszcze to. To też jest przewspaniałe. Hmm. Może jeszcze coś znajdę, poszukam. Och, tutaj są już trochę droższe ubranka. Nie wiem, czy na coś mnie będzie stać. Wątpię. Strasznie drogie są te ubranka. Ewentualnie może na te? Zobaczę, jak w nich będę wyglądać. Przepięknie, wezmę to.
Dzień dobry. Dzień dobry. E, tutaj będzie to, co tutaj. Dobrze. To będzie... To będzie razem sześć, to będzie razem sto sześćdziesiąt złotych. Och, strasznie dużo. <laughs> Och, no dobrze, proszę. Zapłacę kartą, jeśli można. Jasne, jasne. Ale torba będzie? Tak, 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 jeszcze za torbę zapłacę. Do widzenia, miłego dnia. Pani też. Hmm, zakupy zrobione, można iść do domu i przymierzać, co się kupiło. Och, nareszcie w domu. Przymierzę to, co kupiłam. Och, przepiękne. Bardzo mi się podobają te ciuszki. I ostatni, ten najdroższy. Hmm. Włożę je wszystkie do szafy.
Torbę położę tutaj, może mi się jeszcze kiedyś przyda. <laughs> Może jeszcze coś usmażę dzisiaj na grillu. Pójdę po kiełbaski. O, chyba nie mam kiełbasek. Może po prostu usmażę sobie mięsko z grilla. Jest bardzo ciepło, więc można zrobić grilla. Och, mój obiadek chyba już jest gotowy. Pójdę po talerz. Och, już jest ciemno, to taka będzie kolacja. Zjem sobie przy biurku. Och, przepyszne było. Nalej sobie trochę mojego soczku. Chyba można już iść spać. Już jest dość późno.
Chyba można już iść spać. Jest bardzo późno.